Cześć, jestem Diax, a dziś nagrywamy Scrap Mechanic Survival. Tak, i dzisiaj sobie tak siedziałam. Pomyślałam sobie, hmm, może zrobię testy moich rakiet. Tada, moja rakieta, tak. I tak tylko powiem, że inspirowałam się ten, takim youtuberem, Plagą, tak. On też miał takie rakiety, ja testował. I go pozdrawiam. Dobra! No i to jest taka rakieta. I jak to klikniemy, to sobie poleci. Ui. I tam jeszcze jest druga rakieta, ale tam tylko jedną rzecz dodam. Tylko wam pokażę, jak działa. Wyostrzał! Ale coś nie pukło. Nie wiem, czy we mnie celowała. Ale tak. Postawimy sobie udawacza gracza i on uderza. Przepraszam, tylko nie wiem, czemu się nie chce włączyć. Halo. Nie wiem czemu. Ech. Ej, no nie no. To mam jakimś guzikiem włączyć? Nie wiem. Ale wiem, że się popsuło coś. No, czyli chyba działa. Działasz? Nie wiem, ale ten, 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 pobiegniemy sobie do tamtej rakiety i tam zrobimy, że mogę w niej siedzieć. Zobaczymy, jak leci. <laughs> Tak. O, no to zrobiłem. No trudno. Um, musimy tę rakietę jeszcze raz przygotować. Ech. No gdzie w tą stronę? Ech. Tak. Dobra, to co możecie pominąć ten moment. O no! Nie za to! Wow. Jest moja rakieta.
O, i proszę. I teraz tak. Podłączymy sobie to do tego. I co? Trzy, dwa, jeden. Ciu, lecimy! <laughs> Ja nie mogę jak mnie tu. A ona mnie, mnie próbuje. Jest. Chyba nie wiem. Tak, próbowałam je znaleźć. Dobra, proszę mnie, żebym tak przestał. To przestanę. Yy, no. A teraz ucieczka przed tym. Tom, tom, tom. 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 A. Pokaż, co masz, rakieto. <laughs> Wybuchła, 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 wybuchła. Um, ale nie wiem, co się stało. Przestało mi tu działać. Teraz nawet tego poszukam. Ech, moje wszystkie modziki. Ono to jest to. Oj, nie wiem, co zepsułem. Się nie świeci, ale trudno. Teraz puścimy sobie trzy rakiety, będą mnie gonić. Goń mnie, goń mnie, albo dwa. I cyk! I myk! Dobra, ona mi... No ja sobie pojeżdżę. No, w ogóle to możecie przy okazji zobaczyć. Ym, tu mamy wszystkie rzeczy. Tu będziemy testować. O, gonią mnie. Mm. Y. Chyba karkat. Czyli połączenie auta i... O wow, ale ucieczka. Dobra, co dwa? Byczek! To, to są byczki moje.
No, już, o, o. O nie, ja to mnie podeszła. Aha, no fajnie, jedna wysadziła drugą. No i co? Hmm, co by tu wziąć? Może to. To wydamy tam udawacza gracza. Będzie mnie tu udawać. Albo sam sobie wejdę. Um, tak, mój karkat. Bum. Bum. I teraz... Myk. I myk. Teraz schowajmy się w naszym pięknym domku. A właśnie mieliśmy go zwiedzić. Trzymam. Możemy sobie pograć. Tu, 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 tu. Kacz, kacz, gate. Nie mogę spać, ale sobie mogę. O, dobra, tu, tu, tu. Dobra, witajcie, widzowie, dzisiaj nagrywamy z Kaczka Game. Już leży. I troszkę plus kwiatek game. Żeby nie wybuchły. Jej. Takie nie. Oj, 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 co tu się dzieje? Halo. No akurat jak wyszłem, to się zniszczyło. Yy, no tak. <laughs> To zostało z tego domu. Czyli można powiedzieć, że nic. <laughs> Deloitte. Dobra, weźmy sobie teraz taki domek. Leć. Leć. Chyba będzie się sama naprowadzać. Chyba dobra gdzieś. Nie wiem. E. E, już tyle czasu minęło. No to nie tu się chodzi, tylko tu się chodzi. O, widzicie, jak piękna winna. Pięk, piękna winna. I okno. O, co tam sąsiedzi? Co tam porabiacie? Czekaj, dłużej latająca.
Ej, no lecą to czy nie? Jejciu tam. Chyba uderzył już. No uderzyły. Trzeba... I C. O nie. Osoba, która to budowała, miała zamyśle, że to coś miało ochraniać ten dom. No tak jakby ja bym już nie żył dawno. E. <clears throat> No, fajnie, nie? Bo też idziemy do mojego super sklepu, który zbudowałam. A jakby co, to te wszystkie rzeczy to sam zbudowałam. Oprócz rakiet. Moje. Leć. I leć. Szybko. Otwierać! Otwierać, nie ma czasu! Szybko. Zamknąć drzwi. No i patrzcie, trzeba zrobić zakupy. Ja to jakieś zgniłe. Dobra, bierzemy kwiatki. Poduszka. <laughs> Serduszko. Yy, u, mięsko. Yy. O. Będę banana. Będę nim malować. To wezmę sobie. A może niebieskie, tu klej. O, bawełnę sobie wezmę. O, i buty mi się skończy. A, nie ma dróg. O, o, mam. Szybko uciekaj. Szybko, szybko. O, ratować mnie. A ja się nie włączyłem światełka. O, no i od razu lepiej. Druga to chyba leci, ale nie wiem co. No akurat jak podeszłem, no. No nie wiem, ale ludzie by to jeszcze mogli przeżyć. Dobra, by mi się nie chciał usuwać. Ym, to jest taki mój bunkier, w którym na pewno nie przeżyjemy. Ym, po prostu piękne, nie? Na pewno nie przeżyjemy. A to się pocieszyłam. Yy, dobra, ja szybko, bo tu jest takie tajne wejście. Ech. Szybko wklikaj się. O! Jesteśmy. Zobaczycie tylko.
Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że nie... Dobry, bo mnie jeszcze pozwą prawa autorskie czy coś. E. Ale, ale, idziemy spać. E, powiedziałem, idziemy spać. O, trochę bokiem, ale trudno. E. Co się... O! <laughs> O nie, moja noga. A! O nie! Nie! Szybko! Co się stało? Co się stało? No dobra, bym nie prze... No tak, dużo warstw, ale słaby materiał. Tak, ale tak to robię, ja to nie pomyślałam. A to jest lepszy bunkier. Tylko zrobiłem źle podłogę, bo jest mm, słabego materiału. Dlatego wyślemy pięć. No to są... To chyba nawet fajnie wyjdzie. Politing. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dobra. Tak. Cyk. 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 Dobra, drzwi zamknięte. Uuu, stres, stres, stres. Tylko tak tylko! Tu nas nie znajdą! Zobaczmy, czy... O, nie mogę przeniknąć. Yy, sadełko. A no tak, bo jest przespa przespawana. To wszystko wyjaśnię. Szybko! Oszczał! Już przewaliło, bo i działka zepsuła. No tak, akurat działki nie są wa- dział działki, tak. Działka nie są ważne. Żyjemy. Drzwi się zepsuły. No ale byśmy przeżyli, znaczy raczej byśmy przeżyli, tylko się... O mój Boże, coś chyba leci. Bo zapomniałem, że już pięć wysłałam. To łóżeczka, mój łóżeczka. Będzie dobrze. O, idealnie. Dobra tam. Jej. No! Brrr. Dobra, wszystkie uderzyła. No co, no przeżylibyśmy. O, akurat piętnaście minut. Fajnie. To co? Ja się żegnam, a więc cześć! I pa pa! Rakietka!